Nagrywa się? No jedzeniem to to nie pachnie, no niestety. CZÓŁKO, moi kochani, moje kochane, moi drodzy i moje drogie. Z tej strony jactroll. Na wstępie powiem wam, dlaczego nie gram już w LECu. No nie gram w LECu, bo jednak nie jestem zajebisty. I tutaj oczko puszczam do moich stałych widzów, bo pewnie e, będą wiedzieć, do czego to jest e, nawiązanie. E, jak już wiecie, pewnie z tytułu filmu, dołączam do Misfits Premier, czyli to jest Akademia Misfits, drużyny z LECa. Będę grać w lidze francuskiej, ale będziemy stacjonować w Berlinie. Będziemy mieć też bliski kontakt z główną drużyną, a tam w składzie jest vander na suporcie, który będzie dzielił pozycję z Denykiem. No i też w moim składzie jest mnóstwo Polaków, bo jest Agresivo na topie w Akademii, shlatan w dżungli, Sertuss, który jest Niemcem, jest na midzie, woolite, dobrze wam wszystkim znany, no i ja, jactroll na suporcie. No powiem wam, że skład naprawdę kozacki. Bardzo mi się podoba to, co Misfits złożyło, ja, w sensie skład. No jestem bardzo podekscytowany nadchodzącym sezonem. Graliśmy już kilka scrimów, nawet kilkanaście i te wyniki naprawdę są bardzo dobre, zwłaszcza na drużynę z R L-a, czyli z innych lig regionalnych. Może też pokrótce powiem wam o tym, co się działo po Origen i tak dalej. No to dojście do Origen mnie strasznie um, skarciło, jeżeli chodzi też o finanse, jak i również e, po prostu opinię o mojej osobie. Wydaje mi się, że gdybym po prostu <laughs> został na ławce Vitality, miałbym większe szanse na dostanie się do LECa w tym roku, bo po prostu nie zszargałbym sobie jeszcze bardziej opinii, e, mimo że w Origen no, ten tydzień pierwszy zaczął się fenomenalnie dwa zero na właśnie Misfits i G dwa. Wydawało mi się, że no, popełniłem bardzo dobrą decyzję, aczkolwiek wyszło wręcz odwrotnie co do zamierzonego kierunku. W Origen też było mnóstwo problemów typu takiego, że po tym pierwszym tygodniu, kiedy wygraliśmy na G dwa i Misfits, e, scrimowaliśmy tylko dwie czy trzy gry na dwadzieścia, e, kiedy mieliśmy grać na Vitality i jeszcze jakąś inną ekipę, więc to totalnie nam zniszczyło e, po prostu treningi, bo ponieważ Alphari był chory i nie był w stanie scrimować, Origen nie miał swojej akademii, więc jedynym pomysłem, co zrobić, jakiego substytuta mieć, to Destiny'ego na topie, a mieliśmy wówczas scrimy na G dwa, więc no to po prostu no mijało się z celem, żeby grać z Destinym na topie, żeby tylko grać scrimem. Może faktycznie to był błąd, że tego nie zrobiliśmy, kto wie. No i Mieliśmy bardzo duży problem, żeby zidentyfikować się jako drużyna. Tam bardzo dużo nie grało rzeczy, ciężko było się mm, zżyć i e, stworzyć tą synergię w tak krótkim czasie. No, szczerze mówiąc, po prostu wszedłem do tonącego statku, e, będąc e, dość naiwnym, że jestem w stanie w pojedynkę ich uratować. E, tylko też nie będę się tutaj wybielał, bo też miałem swoje e, gry w Origen, które no, były bardzo dalekie od bycia dobrymi albo przyzwoitymi chociaż. Myślę, że te z dwie, trzy gry na pewno zintowałem. Um, te, myślę, że te dwa ostatnie tygodnie były dość dobre, jeżeli chodzi, zwłaszcza ten ostatni tydzień, tydzień wydaje mi się, że zagrałem dobrze. Wie, wie, wiecie, tutaj taki coin flip wjechał z mojej strony, bo zarówno pierwszy, jak i ostatni tydzień wydaje mi się, że zagrałem e, dobrze e, indywidualnie, ale no, co ja tam będę wam więcej mówił. E, więc tak, jak już wcześniej wspomniałem, w LEC-u nie będę grał w przyszłym sezonie, ale uważam, że to jest dla mnie potrzebny krok w tył, żeby pójść później dwa kroki naprzód. Po tej fali nieszczęść, która zaczęła się tak naprawdę od dwa tysiące dziewiętnastego roku, mimo że dwa razy dostaliśmy się do playoffów, wtedy kiedy w składzie był Jiizuke, Attila, Mowgli i Cabochard, to nie był tak, taki zły pod względem wyników um, rok, ale no, był daleki od tego, co osiągnęliśmy w dwa tysiące osiemnastym. No i dwa tysiące dwudziesty zaczął, zaczął się totalną katastrofą. Um, Ja zacząłem wątpić w swoją pewność siebie, a kiedy zacząłem wątpić w swoją pewność siebie, to też zacząłem grać dużo gorzej. Miałem też takie problemy, że nie mogłem e, przenieść swojego performance'u ze scrimów na scenę, bo po prostu no, coś, coś mi się stało w psychice takiego. E, więc tutaj tak grając z wami w otwarte, otwarte karty mówię, że e, wydaje mi się, że powrót do lig regionalnych mi zrobi tylko na dobre, e, że tam będę mógł odbudować swoją pewność siebie, e, co na przykład zrobił Skeanz Vitality, który też miał bardzo słaby split w Spring Splicie dwa tysiące dwudziestego, dlatego też został zmieniony za N G'ego na początku Summer Splitu. Grał w, właśnie w lidze francuskiej, obudował swoją pewność siebie i później już powiem wam, że Skeanz orał później w tym samym splicie Vitality, jak już znowu wszedł za N G'ego. Mm, więc mam nadzieję, że to się stanie również ze mną. W sensie jestem przekonany, że tak się stanie ze mną, więc jestem naprawdę podekscytowany i też fajnie, że będzie w Berlinie tyle Polaków. Już tak na szybko powiem wam, będzie Jankos, będzie Selfmade, będzie No, sześć Polaków z Misfits, bo jest Hatchy, jest czterech z Akademii, no i Vander, czyli sześciu. Do tego jest Trymbi i ktoś jeszcze z Rogue jest Polakiem? Nie pamiętam, chyba tylko Trymbi obecnie. E, dobra, więc też będzie Czekolad, e, ziomeczek właśnie e, chłopaków e, z Rogue. Um, no naprawdę i Delord będzie jeszcze właśnie, mnóstwo, po prostu polska kolonia. Hmm? No i Yamato również można wliczyć właśnie do tego polskiego grona, zwłaszcza że teraz też będzie pracować z Delordem. Więc naprawdę cieszę się, że to będę mieszkał w Berlinie. Może jeszcze te, też wspomnę wam o moich innych ofertach, bo powiem wam, że ten off-season był dla mnie tak bardzo stresujący, że wyrwałem wręcz włosy z głowy, ponieważ przez długi czas żadna oferta nie przychodziła. Tam yy, potencjalnie się mówiło, że mogę. Miałem jakieś nikłe szanse na jedną drużynę Leca, ale koniec końców yy, po prostu było coś takiego, że niektórzy gracze mnie chcieli, niektórzy gracze mnie nie chcieli, i również z coaching staffem, więc po prostu tam e, nie mogłem pójść. No a poza tym to z lig regionalnych nikt się do mnie nie odzywał przez długi czas. Dopiero w listopadzie zaczęły się pojawiać jakieś drużyny. No dla mnie to jest sytuacja po prostu nowa, bo po trzech latach e, w Lecu wracam do lig regionalnych i też no, nie byłem zaznajomiony z tym, że drużyny z lig regionalnych szukają osób dopiero w późniejszym terminie. Zwa- tak, po terminie tak dwudziestego listopada, kiedy to wszystkie drużyny Leca są jakby zaklepane, no to wtedy można wybierać tych graczy, którzy nie dostali się do Leca albo L C S. E, więc oprócz Misfits miałem jeszcze jedną dru- drużynę z Francji, która była mną zainteresowana i prowadziłem bardzo zaawansowane rozmowy. I również e, były oferty spoza Europy, e, aczkolwiek nie była to Ameryka. Mogę tylko tyle wam powiedzieć. Um,
Te dolary to bejcik.
tak, te, te dolary to był bejcik. E, <laughs> ożywiło to mojego Twittera chociaż e, odrobinę, bo e, była naprawdę bardzo duża cisza na tych moich mediach społecznościowych. Harmonogram streamów. Nie wiem. Nie wiem, jaki będzie harmonogram streamów, bo powiem wam szczerze, że teraz jak to nagrywam, to jest jakaś dwudziesta trzecia, e, dwudziesta trzecia zero pięć, dziewiątego grudnia, czyli to jest środa?
Pięć. Jeszcze tak.
Jeszcze tak, czyli zaraz jest czwartek, Cyberpunk premiera, więc będę mucił w Cyber, Cyberpunka, póki sezon się jeszcze nie rozpoczął, bo jak sezon się zacznie, to ja jestem totalnym tryharderem i nie ma w ogóle mowy o jakichś innych grach, e, zwłaszcza że ten sezon to będzie bardzo, bardzo ważny dla mnie, bo albo idzie się w dół, albo idzie się w górę. I w sporcie, i we sporcie, pamiętajcie o tym. Nigdy nie stoi się w miejscu. To, to jest mit. Zawsze albo idziesz w górę, albo idziesz w dół, a więc jeżeli teraz takim składem nie osiągnę e, sporych sukcesów, to wydaje mi się, że no, Będę w bardzo ciężkiej sytuacji. Już pomijając, czy będę grał dobrze, czy nie. E, aczkolwiek jestem bardzo, bardzo, <laughs> bardzo dobrej myśli. E, z chłopakami się dogadujemy fenomenalnie, póki co na e, komunikatorze <laughs> głosowym. Zobaczymy, jak to będzie w domu, ale myślę, że będzie naprawdę bardzo fajnie. Powiem też pokrótce, dlaczego Liga Francuska tak mnie zaciekawiła, bo od początku chciałem tam pójść. Jak już słyszałem o składach, już zawsze chciałem pójść do Ligi Francuskiej. No popatrzcie na te wszystkie składy, przecież te składy mogli, mogłyby z powodzeniem grać chociażby w lidze amerykańskiej, w głównej lidze, w L C S-ach i to <laughs> walcząc o play-offy, szczerze mówiąc. W LEC-u na, jako bottom tier też by się sprawiły niektóre z tych składów. Po prostu wszyscy, wszystkie największe talenty poszły do Ligi Francuskiej. Poza wyjątkami, ale wyjątek potwierdza regułę, więc to po prostu będzie mnie motywować do jeszcze większej pracy, jeszcze większej, do pokazywania się z jeszcze lepszej strony, bo samo wygranie L F L-a będzie wielkim osiągnięciem, powiem wam. <laughs> Może nawet większe niż wygranie Masters, bo no, wszystkie najlepsze drużyny właśnie będą w tej lidze francuskiej. Um, więc każdy mecz będzie ciekawy. Naprawdę każdy mecz będzie ciekawy, bo tam nie ma słabych drużyn w tym L F L-u. Jasne, co ktoś musi być najgorszy, ale tak jak na papierze widzicie, to nie ma czegoś takiego, że jakaś drużyna bardzo odstaje od drugiej. Um, w teorii. W praktyce myślę, że będziemy najlepsi. E, na pewno będę dążył do tego, żebyśmy się taki, tacy stali. E, no i jestem naprawdę, naprawdę mega podjarany. E, zrób sobie przerwę tutaj, żeby dać łapkę w gó-, w górę, no to może wtedy właśnie nagram Q and A obiecane. E, mam pozapisywane wasze pytania, tylko muszę po prostu, e, się zabrać za to i nagrać wam te Q and A. Mam nadzieję, że wam też poradniki, te dwa ostatnie, które wyszły, się spodobały do Barda w sezonie jedenastym, jak i do Nautilusa. Em, no i z YouTube'em na pewno będę pracować trochę więcej ze strony vlogów e, w przyszłym roku, no bo mamy taką ekipę śmieszną, że no grzechem byłoby tego nie ująć na kamerze. Mm, więc myślę, że vlogi wrócą. One się też fajnie klikały, kiedy byłem w Origen, mimo że uważam, że ich jakość nie była naj, najwyższa. Też tych in-, interakcji z zawodnikami nie była aż taka super, jaką bym chciał wówczas, ale myślę, że w Misfits będzie naprawdę e, fajowo. Gituwa, e, humor gituwa. E, w końcu, aha, jeszcze tak, jeszcze pozdrowienia dla Stacha, mojego wiernego moderatora i widza, i mojego kumpla, który od początku m-, mówił, że będę w Misfits. E, mimo że starałem się go strollować, on nigdy nie dał się strollować, więc, e, CZÓŁKO dla ciebie, Stachu. Dobra, kończymy to. Z-, pamiętajcie o tej, o, o tej łapce w górze, w górę, jak będzie Jak będzie ile tysięcy łapek, to robię co? Jak będzie pod tym filmem pięć tysięcy łapek w górę, no to wrzucę wam poradnik do postaci, którą sami wybierzecie w ankiecie, którą stworzę na YouTubie. E, więc tutaj wam zapowiadam. E, czy to <laughs> osiągniecie, czy nie, no nie wiem, ale już wielokrotnie pokazywaliście, że można i osiągnąć prawie jedenaście tysięcy łapek w górę pod moimi filmikami, ten o Wordach przy, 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 przykładowo. No i to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. CZÓŁKO!